When she went, there love come over my head about oh the feelings.
Puścimy, puścimy.
Jak on to pięknie zrobił.
Ten kaj.
Żołądź do...
Jakbyśmy brali udział w programie Top Model.
And she swore love is never done.
Trenerze, proszę nam zdradzić, czy to jest... <laughs> Chciałam powiedzieć Kuba zamiast Kamil, przecież on jest Kamil Wilczek, już mi się... <laughs> Co mi z tym Kubą? A bo Kuba był taki piłkarz, Wilk. Trenerze, proszę nam zdradzić, czy Kuba Wilczek... Kamil Wilczek.
She said you don't need time, be tame, you won't meet your mate inside. My faith won't lie. He said you don't need my behave, you wanna leave my lady lovers of my eighteen summers for love.
Powstały fragment gry to jest właściwie gol dla was, jeśli podchodzi Kostia Wasiliew.
To nie jest tylko Wasiliew. O, o, oczywiście tutaj my się skupiamy na treningach, na stałych fragmentach gry, na, na rzutach rożnych, rzutach karnych, więc miejmy nadzieję, że, że będziemy w stanie to wykorzystać w dzisiejszym meczu.
Dziękuję uprzejmie.
Stricte na boisko, nie?
Tak jest. Kto przegrał losowanie, idzie z sędziami za karę?
Ja!
A, no, masz pecha.
Się zgłosili, kto chce iść.
Masz pecha, idziesz z sędziami.
She said you ought to refine, be paid. You're gonna see my face in lights. My faith won't lie. But my sweet, you don't need my way. Just say you love me. Just say you love me. Love. She said you don't read minds. Be patient, you won't see me shaking.
Do przodu gramy! Za każdym razem się ustawiam, żeby do tyłu.
Maybe half the time, maybe half the time, I keep falling. Maybe half the time.
Czego tak na gorąco zabrakło w dzisiejszym spotkaniu? Bo przed tym spotkaniem zmienił pan ustawienie, bo dzisiaj zagrało pięciu pomocników, ostatnio Podbeskidzie grało dwójką z przodu.
Znaczy ostatnio graliśmy, znaczy nie dwójką z przodu, jednym tylko bardziej ofensywnym e, pomocnikiem. W zasadzie ustawienie było takie samo, tylko personalia były po prostu e, inne. Ostatni mecz przegraliśmy i szukałem tutaj troszkę wzmocnienia, graliśmy na wyjeździe, wzmocnienia tej środkowej strefy. No niestety nie przyniosło to pożądanych skutków, ale naprawdę zbyt łatwo stracone bramki, bo pierwsza bramka to jest kuriozum, naprawdę trzy cztery błędy indywidualne.
Jedna zmiana jest. Tak, tak, wiemy, wiemy.
Tracimy pierwszą, potem e, tracimy drugą. Z, nie, nie pamiętam, czy to kontratak był, ale byliśmy zbyt szeroko, zbyt daleko od siebie. E, w ogóle nie było e, krycia chociażby jeden na jeden w polu karnym i byliśmy w niedowadze, a to, to na tym poziomie nam nie może się zdarzać, a, a, a zwłaszcza w takich meczach ważnych, jak, jak dziś. To są mecze o sześć punktów i, i, i dzisiaj wygrywając zupełnie byśmy inaczej patrzyli, a tak jesteśmy w miejscu takim, jakim jesteśmy.
Dwa spotkania te kluczowe, które mogą dać wam utrzymanie, będą miały miejsce w Bielsku Białej. To dla was plus?
No na pewno, na pewno, ale nikt nie przyjedzie i się przed nami nie położy, bo każdy walczy, tak jak mówiłem, o, o to, żeby pozostać tu w lidze. No i, i na pewno to będą bardzo, bardzo ciężkie spotkania, na pewno będzie trzeba je wywalczyć, bo jeżeli nie będzie walki, to nic nie będzie. No. Musimy, musimy podejść skoncentrowani do tego meczu, zapomnieć o tym, co było i, i, i patrzeć w przyszłość.
And we went over again, my head about
That's what
Przegrywamy tu kolejny mecz. Eee, nic nas nie usprawiedliwia, to zbyt ważny mecz, żeby, żeby w takim, w takich okolicznościach, w takim stylu przegrywać mecz, bo, bo niejako na własne życzenie, bo to Piast nie stworzył nie wiadomo jakiego widowiska. Nie wiem, wydawało się, że to my mamy jakąś tam optyczną przewagę, chociażby w posiadaniu piłki, ale za mało ruchu, za mało dynamiki w tym wszystkim i, i, i przez to nie mogliśmy stworzyć sobie za bardzo sytuacji. Dopiero przy dwa zero coś, coś ruszyło, ale to, to, to za późno.
Cieszy się pan, że te spotkania kluczowe przypadną akurat, y, będą miały miejsce w Bielsku Białej?
Na pewno przy wsparciu kibiców gra się, gra się zdecydowanie lepiej i liczę na ich wsparcie, że pomogą nam po prostu wyjść z tej bardzo trudnej sytuacji.